Serdecznie Państwa witam. Temat mój jest tematem wprowadzającym w tę problematykę cywilizację wobec multikulturalizmu. Jest to temat sam w sobie interesujący, ale też ze względów praktycznych, ponieważ możemy zaobserwować, że coś dzieje się w związku z multikulturalizmem, zwłaszcza nie tylko intelektualiści tym się zajmują, ale jak wiemy, wypowiadają się politycy i to czołowi politycy europejscy. W związku z tym warto wyrobić sobie jakieś zdanie, jakąś opinię i ocenę, mając szerszy kontekst przed oczami, a nie tylko kwestie doraźnych sporów politycznych. Mnie interesuje problem właśnie relacji multikulturalizmu i wielokulturowości, a te terminy zaraz odróżnię, do cywilizacji. Nie stricte do polityki jako takiej, chociaż i ten wątek się pojawi, ale ostatecznie do cywilizacji, bo dopiero wtedy zobaczymy, czy i jaka wielokulturowość może naprawdę mieć miejsce i zgodnie z tym, co się mówi, nas ubogacać. Musimy odróżnić historyczną wielokulturowość, a więc istnienie obok siebie wielu różnych kultur, od multikulturalizmu. Bo historycznie fakt, że istniały obok siebie różne kultury, jest czymś znanym, zwłaszcza w wielkich imperiach, takich jak Imperium Rzymskie, czy Imperium Bizantyńskie, czy mongolskie, czy rosyjskie, czy sowieckie. Tam było wiele różnych kultur. Ale również i w mniejszych państwach, takich jak Rzeczpospolita, zwłaszcza pierwsza, ale później również i druga, miała miejsce wielokulturowość. Natomiast multikulturalizm jest pewnym programem politycznym, a nawet ideologicznym. To nie jest to samo, co wielokulturowość, chociaż słowo zdawałoby się na to wskazywać, bo mamy i multum wiele, i kulturalizm od kultura, wiele kultur, i izm jako taka końcówka abstrakcyjna, ale to już nie jest to samo, bo słowo multikulturalizm jest neologizmem, który powstał dopiero w roku 1965, a więc bardzo młody jest to neologizm i pojawia się on w Kanadzie. Pojawia się w Kanadzie, a potem przechodzi do Australii pod koniec lat 60.
Otóż trzeba wydobyć ten kontekst, żeby mieć jakieś odniesienie do dalszych analiz. Dlaczego pojawił się multikulturalizm właśnie w Kanadzie, a potem w Australii? Otóż w Kanadzie, gdy premierem był Pierre Trudeau, chodziło o to, żeby zmienić politykę państwa w stosunku do z jednej strony pewnego konfliktu, jaki zachodził między kulturą anglosaską a kulturą francuską, a z drugiej strony, żeby zmienić nastawienie do wielu różnych kultur, jakie były obecne w Kanadzie za sprawą różnych mniejszości etnicznych, w tym również w stosunku do tej grupy, która została podbita, a mianowicie w stosunku do Indian. W przypadku Australii sytuacja jest podobna, tyle że nie ma już tych dwóch kultur, angielskiej i francuskiej, tylko jest kultura anglosaska, kultura mniejszości etnicznej i znowu odpowiednikiem Indian są w tym wypadku aborygeni. Nazwa właściwie jest uniwersalna, bo ab origo, czyli właściwie tubylcy, czyli ci, którzy byli jakby tam na tym terenie od początku, a zostali podbici, więc i aborygeni zostali podbici, i Indianie zostali podbici. I teraz chodziło o to, żeby właśnie zmienić politykę państwa, a co za tym idzie, zmienić prawodawstwo, zmienić nastawienie instytucji i również, co ma swoje konkretne znaczenie, również politykę finansową. To była ta nowa polityka multikulturalizmu, wyrównania różnych kultur w ramach tych państw, o których mówiłem, a więc z jednej strony Kanady, a z drugiej strony Australii. Kanada oficjalnie powstaje jako państwo w 1867 roku dopiero, a Australia w 1901, a więc są to młode państwa, co też będzie miało swoje znaczenie. Na marginesie warto przypomnieć, że w obu tych projektach multikulturalizmu ważną rolę odgrywali Polacy. Jeśli chodzi o Kanadę, to senator Stanley Hajdasz. On w latach 1972-74 był ministrem, jako w ogóle pierwszy Polak w historii Kanady, był ministrem w rządzie kanadyjskim do spraw multikulturalizmu. Senator Hajdasz niedawno umarł w 2009 roku. A jeśli chodzi o Australię, to tu <clears throat> takim uznanym architektem, intelektualnym architektem multikulturalizmu był profesor Jerzy Zubrzycki.
Więc jaka to była polityka? Chodziło o to, żeby odejść od tego, co było wcześniej, mianowicie od polityki asymilacji, stopniowej asymilacji różnych kultur do jednej kultury, tej kultury dominującej. W obu wypadkach była to kultura anglosaska. Więc w przypadku Kanady chodziło o to, żeby zrównoważyć z jednej strony tę dominantę anglosaską i francuską, ale równocześnie otworzyć się na kulturę mniejszości etnicznych, łącznie z tą kulturą tubylców, czyli z jednej strony Indian, z drugiej aborygenów. I teraz, żeby, to jest w miarę jasne, tylko żeby teraz zrozumieć kontekst, w jakim to się pojawia, musimy uwzględnić czasy nowożytne, a zwłaszcza ideologię oświecenia. Bo chodzi o to, że dlaczego kultura anglosaska czy kultura francuska na mniejszą skalę uznane były za te kultury dominujące, a w stosunku do mniejszości etnicznych, a zwłaszcza Indian czy aborygenów, stosowano tę zasadę asymilacji. Otóż musimy to tutaj sobie uświadomić, że w okresie oświecenia została sprecyzowana ideologia jednej cywilizacji względnie kultury ogólnoludzkiej, tyle że pozostającej na różnych etapach. I w Europie oświeceniowej toczył się spór o to, która z kultur europejskich jest kulturą najwyższą. I w tym właśnie momencie zaczęły krystalizować się nacjonalizmy europejskie, obejmujące niektóre z państw. I główny spór przebiegał między to byli właśnie Anglicy, kultura anglosaska, kultura francuska czy kultura niemiecka. To były te trzy państwa, które rywalizowały o pierwszeństwo. Jeżeli więc najwyższy poziom rozwoju kultury reprezentuje Europa, a w ramach Europy kultura jednego z tych państw, to znaczy, że reszta ma się dostosować. I teraz w tej sytuacji wobec procesu kolonizacji świata zdobywcy, mając takie uzasadnienie ideologiczne, narzucali podbitym ludom swoją kulturę, przyjmując postawę asymilacji. Czyli chodziło o to, żeby zasymilować do danej kultury europejskiej pozostałe kultury. I to początkowo obejmowało ludy podbite, a później imigrantów. W momencie, kiedy Ameryka zwłaszcza, ale Australia także, stały się tym wymarzonym rajem dla wielu mniejszości etnicznych, one odnajdywały się nie tylko w świecie, gdzie można było znaleźć lepsze warunki do życia, ale również był problem zachowania czy zmiany tożsamości kulturowej. I polityka odgórna państw, właśnie tych państw takich jak Kanada czy Australia, polegała na tym, żeby te grupy stopniowo asymilować, czyli żeby wszystkie przeszły na kulturę anglosaską. I ta polityka w latach 60. się zmieniła. Ona się zmieniła na rzecz wyrównywania kultur, czyli hasła tego, że wszystkie kultury są równe i są różnorodne. I są różnorodne. Czyli kiedy mówimy o multikulturalizmie, to mamy najpierw ten etap asymilacji, który zostaje zatrzymany, następnie ideologia wyrównywania wartości kultur, że wszystkie kultury mają w sobie pewną wartość i potem pojawił się trzeci etap, bo na tym się nie skończyło, mianowicie swoisty rewanż za to, co działo się wcześniej. Rewanż na kulturze dominującej, czyli anglosaskiej lub francuskiej, następnie rewanż na kulturze europejskiej czy zachodniej i rewanż na chrześcijaństwie. Stąd kolejna faza rozwoju multikulturalizmu polegała na tym, żeby akcentować wszędzie swoją postawę antyzachodnią, czy antyanglosaską, czy antyfrancuską i antychrześcijańską, ponieważ to Europa wnosiła ze sobą chrześcijaństwo, gdzie już nie odróżniano protestantyzmu od katolicyzmu. W związku z tym za jednym zamachem potępiano katolicyzm, chociaż odpowiedzialnym ze strony ideowej za taki stosunek do mniejszości etnicznych i również aborygenów była kultura protestancka. Trzeba przypomnieć spory teologiczne, jakie miały miejsce właśnie w czasach nowożytnych, które towarzyszyły kolonializmowi, dotyczące problemu, czy aborygeni są ludźmi, czy oni mają duszę. I były stanowiska takie, że nie są ludźmi. I to jakby usprawiedliwiało po pierwsze masową eksterminację ludów miejscowych, a po drugie bezpardonowy zabór ich mienia i ich ziem. I właściwie ta historia się powtórzyła. Ta historia się powtórzyła Na większą skalę, tak jakby nie wyciągnięto, bo za słabo to było nagłośnione, ale nie wyciągnięto lekcji właśnie z soboru w Konstancji, kiedy polska delegacja, a głównie Paweł Włodkowic, przedłożyli zebranym całą argumentację teologiczną, starając się pokazać, że działania Krzyżaków w stosunku do Prusaków są niechrześcijańskie, że to są ludzie, stworzenia Boże i mają swoje prawa, prawo do życia i prawo do własności i nie można pod przymusem nikogo nawracać. Otóż to wróciło w sposób bardziej jakby skomasowany, na szerszą skalę, w ramach już kolonializmu globalnego, tyle, że w wydaniu protestanckim. I o tym musimy pamiętać, a nie zrzucać winę na chrześcijaństwo czy na Europę, ponieważ mamy do czynienia z różnymi wariantami, ale te rzeczy nie są w szczegółach dyskutowane i nie są odróżniane. Więc widzimy, że polityka multikulturalizmu ma za sobą ideologię multikulturalizmu o korzeniach dość skomplikowanych, sięgających właśnie z jednej strony tej teologii protestanckiej kolonializmu, a z drugiej strony ideologii antychrześcijańskiej oświeceniowej. I teraz następuje właśnie zderzenie tej ideologii z nową jeszcze wizją utopijną, socjalistyczną, w ramach której chodzi o to, żeby w ogóle wytworzyć nowe społeczeństwo i nowe rozwiązania polityczne w świecie na skalę globalną. Czyli scenariusz jest taki, żeby za pomocą multikulturalizmu narzucanego odgórnie, mechanicznie, za pomocą środków administracyjnych, propagandowych, prawnych itd., żeby doprowadzić do zderzenia wielu różnych kultur w taki sposób, żeby te kultury się i te grupy etniczne się nawzajem powyniszczały. I w oparciu o ten materiał, który zostanie, zbudowane zostaje nowe społeczeństwo w nowym państwie. To jest docelowo jakby to, co uzasadnia tę propagandę multikulturalizmu. I teraz widzimy, jak nakładają się na siebie te, bo to się dzieje różnie, bo są różne ośrodki jakby ideologiczne, które promują różne wersje multikulturalizmu. Bo widzimy, że ze strony silnych państw europejskich nastąpił opór.
Wypowiedzi, o tym na pewno będziemy jeszcze tutaj słyszeć, wypowiedzi polityków tak ważnych, właściwie najważniejszych w Europie, którzy nadają ton, jak Angela Merkel czy Cameron, czy Sarkozy, którzy ostatnio zaczęli krytykować multikulturalizm. Dlaczego? Bo mają ciągle ideę multikulturalizmu, który polega na asymilacji. I nagle spostrzegli, że te mniejszości narodowe wcale nie chcą się asymilować. Co więcej, są na tyle silne, również pod względem biologicznym, bo są to społeczności rodzinne i wielodzietne, że one w niedługim czasie zdominują demokratycznie te właśnie państwa. I to jest podejście w starym stylu, byśmy powiedzieli. Albo z drugiej strony mamy propagandę tych ideologii socjalistycznych, globalnych, które dążą do tego, żeby osłabić i zneutralizować, a w przyszłości w ogóle zlikwidować stare narody. Stare narody i ich kultury. I dlatego właśnie musimy, próbując zobaczyć w tym głębszym tle problem multikulturalizmu wobec cywilizacji, musimy sobie uświadomić, o co właściwie chodzi. Mianowicie, dlaczego, jakie to niesie szanse, ale również jakie zagrożenia. Chodzi mianowicie o to, żeby odzyskać znaczenie tych dwóch podstawowych słów, jakie się pojawiają, mianowicie kultura i cywilizacja. Otóż to słowo kultura łacińskie dzisiaj używane jest w 128 znaczeniach, więc chodzi o to, jakie są lansowane. Lansowane są znaczenia bardzo płytkie. Mianowicie kultura, no to jest pierwsza rzecz, to kuchnia, prawda, że będzie kuchnia japońska, kuchnia chińska i kuchnia ukraińska. Druga rzecz to tańce, tańce i śpiewy. No więc jak pisał Wańkowicz kiedyś, były występy tych zespołów ludowych i różniły się tym, że panie z jednego zespołu miały pasiaki w poprzek, a drugie miały wzdłuż. Więc chodzi o to, że to się potem sprowadza do rzeczy takich drugorzędnych. Natomiast gubi się sens ten najgłębszy rozumienia słowa kultura, gdzie mowa jest o czym? O tym, że kultura jest rozwinięciem i dopełnieniem natury ludzkiej. O to chodzi, że kultura rozwija i dopełnia ludzką naturę, czyli ona wchodzi w głąb człowieka. To najłatwiej można się przekonać, kiedy słyszymy, ale również odczuwamy głęboko różnicę w języku. Bo co innego, kiedy słyszymy jakieś dźwięki w językach obcych, a co innego, kiedy jest to dźwięk języka ojczystego. Kiedy w ojczystym języku mówimy Panie Boże, A ja po angielsku powiem my God, to nie ma w sobie tej właśnie głębi i tego poruszenia. I dlatego też zwróćmy uwagę, to jest charakterystyczne choćby dla tych tak zwanych mniejszości polskich na terenach dawnej Rzeczypospolitej czy terenach zesłań, że ostatnie, czego nie chcą stracić Polacy, potomkowie zesłańców, kiedy system ich wynarodowił kompletnie i kiedy polskiego nie znają, to jest modlitwa po polsku. To jest niezwykle charakterystyczne. Wydawałoby się przecież, to jest tylko system znaków umownych, a oznacza to samo. Nie, bo to przenika do głębi człowieka. I ten głęboki właśnie sens rozumienia słowa kultura, on jest zagubiony. Gdy chodzi o cywilizację, to znowu narzuca się rozumienie słowa cywilizacja w sensie postępu technicznego. Mówimy narody cywilizowane, bo mają na wyższym poziomie zlewozmywaki, a tutaj są na niskim poziomie, bo mają słabsze lodówki. Natomiast pamiętajmy, że słowo cywilizacja oznacza jeszcze chociaż to jest neologizm, ale jeszcze od czasów rzymskich oznacza obywatela, czyli państwo, czyli społeczność, sposób jej zorganizowania. I tutaj kluczową sprawą jest, co jest podmiotem cywilizacji, co jest jej celem. I podmiotem może być państwo, może być jakaś grupa etniczna, grupa religijna, może być władza, może być partia. I rzecz polega właśnie na tym, że w przypadku cywilizacji właściwie rozumianej mamy do czynienia z człowiekiem jako podmiotem cywilizacji i celem, bo cywilizacja jest społecznym sposobem organizowania całego środowiska ludzkiego ze względu na człowieka. Bo człowiek, żeby żyć i normalnie się rozwijać i doskonalić, potrzebuje kontekstu społecznego. I tu potrzeba właśnie tej cywilizacji, czyli tego, co pozwoli człowiekowi integralnie się rozwijać. I właśnie problem polega na tym, że aby połączyć ze sobą, żeby mogły współistnieć różne kultury, musimy się odwołać do cywilizacji, bo nie można mechanicznie zestawić ze sobą tak sobie różnych kultur, że one będą się wzajemnie ubogacać. Bo jeżeli jedna kultura uznaje dzieciobójstwo, druga kultura uznaje jakieś orgie, trzecia kultura uznaje tylko etykę grupową, czyli inne standardy etyczne dotyczą moich, a inne obcych, to wówczas jakie ubogacenie, jeżeli ktoś zgodnie ze swoją etyką mnie okradnie, a potem zabije?
To żadne ubogacanie jest. A więc musi być jakaś podstawa, której akceptacja ze strony różnych kultur daje co? Daje tę możliwość współistnienia i współbogacenia się. I nie wymyślono lepszej podstawy niż rzeczywistość. A rzeczywistość to jest człowiek jako osoba, który posiada określone prawa, prawa płynące z jego natury, a nie z konwencji. I te podstawowe prawa, wśród których najważniejsze jest prawo do życia, prawo do przekazywania życia w rodzinie i prawo do prawdy i wolności, są prawami, które wyrastają z natury samego bytu, jakim jest człowiek. I w związku z tym, jeżeli kultury różnorodne, bo przecież żadna kultura nie wypełnia możliwości i sposobów rozwoju i doskonalenia człowieka. Tak jak można poruszać się różnymi środkami lokomocji, można jechać na rowerze, można jechać samochodem, to zależy. No trudno jechać samochodem na wysokości 5000 metrów, jak są same jakieś granie, lepiej się wspinać. Samochód tam nie wiedzie, więc nie ma absolutnie, co z tego, że to jest Mercedes klasy 800, no i co z tego? I co on zrobi w takich warunkach? Nic nie zrobi. Więc nie ma jakiegoś absolutnego środka najdoskonalszego. On musi być dostosowany do kontekstu. I teraz właśnie rzecz polega na tym, że mówienie o multikulturalizmie albo wielokulturowości bez odwołania do cywilizacji akceptowanej przez te kultury i cywilizacji, która otwarta jest na wielokulturowość, mija się z celem, dlatego że będzie miała miejsce albo bezpośrednia, albo ukryta konfrontacja kultur. Nie będzie żadnej współpracy i żadnego bogacenia się, chyba że jedni będą bogacić się kosztem drugich. Ale wzajemnego bogacenia się nie będzie. Ono będzie miało tylko miejsce wtedy, kiedy akceptowane są te podstawowe zasady cywilizacji, którą Koneczny nazwał łacińską, <clears throat> ale która wyrasta nie a priori, odgórnie z jakiejś wizji czy z jakiegoś dekretu. Ona wyrasta z czytania rzeczywistości. Człowiek jest osobą, nie jest rzeczą, nie jest zwierzęciem, nie jest zabawką, nie jest mechanizmem, jest osobą. I jako osoba ma określone prawa płynące z jego natury, do życia, do przekazywania życia w rodzinie, do prawdy i wolności. I jeżeli te kultury respektują te właśnie zasady, które formułujemy w ramach cywilizacji łacińskiej, to wtedy można mówić o tym, że realnie ma miejsce bogacenie i uzupełnianie wzajemne kultur. Jeżeli nie, to jest droga konfrontacji takiej czy innej.
Dlatego jeśli chcemy dalej rozważać przyszłość wielokulturowości, zwłaszcza w tym świecie zglobalizowanym, gdzie tak łatwa jest komunikacja, czy to w sensie fizycznym, że możemy się przemieszczać, czy też możemy ze sobą korespondować, rozmawiać, pisać i tak dalej, to jeżeli ta wielokulturowość ma być pożyteczna dla człowieka i dla poszczególnych kultur, to musi być oparta na tych zasadach, o jakich mówiłem, a jakie odsłania, nie tworzy, ale odsłania cywilizacja łacińska. W innym wypadku ta wielokulturowość znajdzie się poza cywilizacją albo w ramach takich cywilizacji, które dążą do tego, żeby konfrontować ze sobą i mniejszości etniczne, i narody całe, po to, żeby właśnie maksymalnie się wyniszczały i żeby potem budować jakiś nowy raj na ziemi. Raju tego nie będzie, ale próba realizacji tego raju doprowadza do konkretnych zniszczeń. I dlatego właśnie ideologia multikulturalizmu, którą rozpatrywać będziemy w tej dalszej perspektywie, jest groźna, a nawet zabójcza. Musimy wobec tego wracać do zasad cywilizacji łacińskiej, otwierając się na wiele kultur, żeby nas z kolei nie wepchnięto w ten narożnik jakiegoś nacjonalizmu, czy faszyzmu, czy czegoś jeszcze, bo to są tylko takie naklejki, pamiętając, że ta otwartość ma swoje granice, bo granicami jest prawo do życia, do rodziny, do prawdy i wolności. Jeżeli te prawa są odbierane, to mamy do czynienia nie z wielokulturowością czy multikulturalizmem, ale mamy do czynienia po prostu ze zwykłą wojną. A takiej wojny musimy się obawiać. Dlatego zwłaszcza my jako Polacy, mając doświadczenie wielokulturowości wielowiekowej, która narastała organicznie, zwłaszcza od czasów pierwszej Rzeczypospolitej, my nie mamy co się zapatrywać ani w Kanadę, ani w Australię, ani w Niemcy. My mamy swoją tradycję, swoje doświadczenia, swoje piękne wzory. Ta wielokulturowość została w sposób brutalny zniszczona odgórnie. Ojciec profesor Krąpiec, którego rocznicę śmierci niedługo będziemy obchodzić, 8 maja, wielokrotnie, ponieważ pochodził z tamtych terenów, z Kresów, urodził się w Berezowicy Małej, koło Zbaraża, niedaleko Tarnopola. On bardzo często nam, jako jeszcze studentom i potem współpracownikom, opowiadał, ile różnych kultur razem ze sobą żyło. Obok siebie. Ile różnych kultur. I potem właśnie nastąpiła ta potworna inwazja ideologii, polityki, zaborczości i to zostało, ten świat został zniszczony. Dlatego my nie bójmy się multikulturalizmu, bo mamy wspaniałe wzory i do tych wzorów możemy w dalszym ciągu sięgać po to, żeby wzbogacać się o to, co faktycznie może nas wzbogacić. Dziękuję bardzo.